Witajcie na kanale BePro. Dzisiaj Black Friday i jak przygotować Wasze strony internetowe i aplikacje, by obsłużyć duże zainteresowanie w tym specjalnym wydarzeniu. Czyli wtedy, gdy największe promocje przyciągają dużą, dużą ilość użytkowników w niemalże tym samym czasie, bo najczęściej po pracy i um, podczas tych godzin szczytowych, czyli mniej więcej po szesnastej i aż do dwudziestej drugiej, kiedy to już część z nas idzie spać. Zatem jakie są takie krótkie i szybkie um, sposoby na poprawienie wydajności Twojej strony internetowej, by jednak była w stanie udźwignąć te niezwykłe zapotrzebowanie? Wiemy, że bardzo dużo serwisów w tym czasie upada, zwy-, zwyczajnie serwer nie jest w stanie ich obsłużyć i przez to strona staje się nieresponsywna dla wielu, wielu użytkowników jednocześnie i to przekłada się na straty w sprzedaży. Jak temu zapobiec? Jakie są szybkie, tak zwane quick wins, czyli szybkie wygrane w um, kodzie, które można poczynić, by tę wydajność jednak poprawić, czyli takie rażące błędy, które można łatwo i szybko poprawić. Przede wszystkim kod strony internetowej w H T M L-u. Są tam specjalne tagi. Jest taka sekcja body i sekcja head. Można do niej zajrzeć i sprawdzić, jakie skrypty ładujemy. Często macie tam na przykład chatboty, jakieś funkcje komentarzy, na przykład z Disqusa. Być może na potrzeby sprzedaży w tym specjalnym, em, momencie, czyli podczas Black Friday, może niepotrzebne są one wszystkie. Wyłączenie tych mniej krytycznych i mniej potrzebnych na co dzień, być może, em, nie na co dzień, bardziej w tym konkretnym momencie niż na co dzień, czyli potrzebne są na co dzień, ale w tym momencie można się ich pozbyć tymczasowo. To może być szybkie zwycięstwo, a, pod względem wydajnościowym ładowania strony. Można tą stronę załadować często nawet dwa razy szybciej, pozbywając się tych dodatkowych funkcjonalności, które są, uznajmy, opcjonalne, by dokonać zakupu, by zamówić towar, by sprawdzić stronę internetową i porównać, e, różne promocje na niej dostępne. Ok, czy jak to mamy, em, zrobione, to warto dalej kontynuować optymi-, optymalizację, tym razem obrazków na swojej stronie internetowej. Praktycznie zawsze macie obrazki. Jeżeli coś sprzedajecie, to są obrazki często tego towaru, albo usługi, albo dodatkowe jakieś obrazki ilustrujące zachowanie bądź poszczególne funkcjonalności. Często zwyczajnie te obrazki są uploadowane przez jakiś system typu Magento, woocommerce i niestety posiadacz tych obrazów nie zdaje sobie sprawy, jak one są często ciężkie, ja na to nazywam, czyli ile ważą rzeczywiście w megabajtach. Jeżeli to jest kilka mega, to jest już zdecydowanie za dużo. Będziemy starali się w tym przedziale otrzymać wartości kilku kilobajtów do kilkuset. Jeżeli jednak są to megabajty, to taki obrazek należy zoptymalizować i skompresować na potrzeby wyświetlania w stronie internetowej. I do takiego, do takiej optymalizacji możecie wykorzystać jedną z aplikacji, która nazywa się Squash. Tutaj na ekranie teraz widzicie konkretny link, możecie przejść na tą stronę i przetestować na dowolnym wybranym obrazie z dysku. Analogicznie będziecie optymalizować każdy obrazek na Waszej stronie internetowej i w ten sposób nawet Wasza strona, jeżeli te obrazki nie były wcześniej zoptymalizowane, może działać nawet dwa do czterech razy szybciej. Czasami, jeżeli ktoś naprawdę ekstremalnie duże obrazy uploadował, nawet pięć do dziesięciu mega, to wtedy nagle strona staje się w końcu, em, możliwa do załadowania poniżej tych ośmiu do dziesięciu sekund na na przykład urządzeniach mobilnych, bo tutaj trzeba pamiętać, że taka optymalizacja jest przede wszystkim potrzebna do urządzeń mobilnych. Jeżeli korzystamy nawet z tego L T E, to wciąż to ładowanie może być dłuższe, na przykład dla osób, które sprawdzają to w komunikacji lub w aucie za miastem. Często nawet sieć przełącza się na trzy G, a w trzy G ściągnięcie kilku mega to może być naprawdę długa, długa droga. A często przechodzimy z podstron do podstron, by porównać promocje, więc jest to zupełnie nieakceptowalne podczas takiego wydarzenia jak Black Friday. Ok, ale jeżeli zoptymalizowaliśmy już obrazki, co w takim razie z wideo? Wideo jest analogicznie, um, wykorzystywane często, by zailustrować, jak wspaniały jest to produkt albo urządzenie. Tylko niestety wideo potrafi ważyć znacznie, znacznie więcej. Po pierwsze, powinniśmy ładować te wideo opcjonalnie. Po drugie, powinniśmy je zoptymalizować na potrzeby właśnie wolniejszych urządzeń, czyli w zależności od urządzenia, od sieci, być może powinniśmy ładować odpowiednią, em, w odpowiedniej jakości to wideo, czyli nie zawsze będzie to cztery K, czasami H D, a często na urządzeniach mobilnych będzie to nawet czterysta osiemdziesiąt p trzysta dwadzieścia.
I jak możemy takie coś uzyskać? Możemy na przykład zaploadować to na YouTube i on to zrobi za nas, a później zembedować na naszej stronie. Niestety często korzystamy z własnych źródeł i nie możemy tak e, osadzić po prostu wideo. Zatem trzeba sprawdzić te wideo, które uploadujemy, jakiej jest wielkości. Jeżeli jest zbyt duże, być może potrzeba, by pewien specjalista nam je zoptymalizował jakimś programem do obróbki wideo. Często taka nauka samodzielna takiej optymalizacji jest zbyt długa i niepotrzebna, bo koszt takiej usługi od specjalisty waha się od osiemdziesięciu do dwustu do dwustu pięćdziesięciu złotych i można takiego specjalistę, freelancera zamówić na takim portalu na przykład jak Fiverr. Na Fiverrze często też znajdziecie inne usługi, więc ogólnie też polecam ten portal. Dodatkowo o, spadł mi telefon, na którym nagrywam audio. E, tutaj właśnie mikrofon krawatowy. I żeby właśnie uniknąć takich problemów z Waszym website'em, jak ja dzisiaj miałem z nagraniem, trzeba zbadać też Waszą stronę, by dowiedzieć się więcej na, jej, na, na temat jej kondycji, na temat tego, jak radzi sobie z tak zwanym S E O, czyli dostosowaniem do przeglądarek i wyszukiwarek, tak by odpowiednio parsowały poprawnie treść strony, co przekłada się na odpowiednio wysoki ranking też w Google. Możliwości nawet określenia tego rankingu dzięki posiadanej treści. Jeżeli ta treść nie jest poprawnie czytana, niestety bot nie, nie będzie tak um, uznawał tej wartości strony, jak powinien, czyli też jego wartościowanie, jego uznawanie strony za przydatną może ulec e, pogorszeniu. Zatem staramy się te S E O jednak zachowywać. Jest też dużo reguł z tym związanych, natomiast nie jest to stricte potrzebne na sam Black Friday. Natomiast to taki side effect, czyli dodatkowa informacja, którą możecie się dowiedzieć, korzystając właśnie z Chrome DevTools. Tutaj poza samym tym Chrome DevTools podałem Wam trzy inne na dole tego slajdu. Możecie przetestować też trzy te rozwiązania. One, żadne z nich nie wymaga programowania, zatem te narzędzia możecie po prostu wykorzystać sami, wchodząc na te poszczególne serwisy i podając adres swojej strony internetowej. One automatycznie gdzieś tam pod spodem przeanalizują tą stronę internetową i wyświetlą Wam odpowiedni raport. Nie jest on bardzo skomplikowany, natomiast pozwala z grubsza ocenić problemy, czy na przykład to są obrazki, wideo, gdzie i jak um, na przykład są te tak zwane bottlenecki, czyli gdzie długo zwyczajnie ładuje się strona internetowa, więc łatwo jest zidentyfikować wtedy problem. Dobrze, ale jak zidentyfikujemy po prostu problem wolnego ładowania się strony, co może być przyczyną? Może to być fakt, że Twoje serwery Twojej strony internetowej znajdują się gdzieś daleko, na przykład w U S A, na przykład w Londynie, a Ty ładujesz stronę z Polski. Zatem te dane, by dotarły do Ciebie od tego serwera aż do Polski, muszą przejść przez bardzo dużo węzłów w sieci, które mogą być wolniejsze, mogą być szybsze i niestety fakt, że Ty posiadasz faktycznie sto czy tam trzysta mega połączenie światłowodowe, to niestety wszystkie inne te punkty w sieci niekoniecznie tak szybkie połączenie posiadają, więc być może pojawią się opóźnienia po prostu z racji tej odległości. Jak możemy temu zaradzić? Powstał taki koncept Content Delivery Network, C D N. To są takie usługi, które replikują zachowanie Twojej strony internetowej na um, serwerach nieco bliższych lub też po prostu kopiują część statycznej zawartości, czyli tej niedynamicznej, tej, która się nie zmienia, i serwują ją, ją z serwera znacznie bliższemu, no, bliższego odbiorcy. Czyli jeżeli mamy odbiorców z Polski, to taki serwer znajdowałby się gdzieś w Polsce, więc dostęp do niego byłby dość szybki dzięki temu, że usługa na przykład Cloudflare, tutaj podałem, ona zapewni, że dostęp do tych serwerów kopiujących tą statyczną zawartość będzie szybki. Tam na miejscu też połączenia z Polski do Polski raczej będą przechodziły przez w miarę szybkie węzły i tutaj będziemy mieli jak najlepsze osiągnięte wydajności pod względem ładowania tych treści. Natomiast to wciąż nie rozwiąże Wam dynamizmu, czyli na przykład obsługa często koszyka, czyli koszyka zakupowego, transakcji, admin panelu. To wszystko jednak pozostanie bez zmian. Rzadko spotyka się takie rozwiązania, które i to Wam zreplikują. Raczej jest to, to mało możliwe, raczej wtedy opieramy się o chmurowe rozwiązania, dopłacamy trochę za replikację serwerów w różnych częściach um, świata. No i niestety to jest znacznie bardziej kosztowne.
Okej, ale jak już poczynimy te kilka um, usprawnień, które tutaj wspomniałem, warto by było jednak dowiedzieć się, jak ta strona performuje. Często macie takie wymagania od swojego pracodawcy, bo pracujecie w większych korporacjach, w dużych czasami marketplace'ach, sklepach i tam nie możemy sobie pozwolić na gdybanie czy domyślanie się lub zwyczajne po prostu liczenie na to, że się uda, bo poczyniliśmy kilka kroków. Trzeba jednak zbadać stan strony internetowej, czy ona sobie rzeczywiście z tym fizycznym, dużą ilością użytkowników poradzi. Takie symulacje wydajnościowe możemy przeprowadzić za pomocą kilku narzędzi. Wymagają od nas ekspertyzy w ich wykorzystaniu, często też wymagają napisania prostego skryptu, przypominającego trochę jakiś język programowania. Często jednak programować wcale nie musimy. Takie narzędzia mogą to być na przykład Selenium, możemy tam JMetera od Apache'a użyć, więc tutaj mamy kilka, kilka rozwiązań, które podałem, widzicie na slajdzie i często to będzie ktoś z działu I T, któremu to zlecicie. Na pewno um, nie będzie to tak prawdomówne jak rzeczywiste obłożenie, natomiast da Wam bardzo dużo informacji na temat um, potencjalnych błędów, czyli jeżeli są zasadnicze jakieś błędy w wydajności, to od razu te błędy zostaną wychwycone. Po prostu jeżeli już macie poprawioną stronę internetową, tam między tym, jak działa to, to narzędzie, a rzeczywistym obłożeniem będą pewnie jakieś tam mniejsze różnice w ilości użytkowników, ale tym się pewnie nie będziecie musieli aż tak mocno przejmować. Bo już skoro jesteśmy w stanie obsłużyć tysiące użytkowników, to tam czy tam kilka tysięcy mniej czy więcej w przypadku milionów użytkowników to już jest pomijalny błąd. Natomiast podejrzewam, że nie jest to krok do wykonania dla większości. Raczej to trzeba sprawdzać też rutynowo, a nie tuż przed Black Friday, bo już takie grubsze problemy wydajnościowe to nie jest rzecz na poprawki takie last minute, jak ja to nazywam. Natomiast no, quick wins jakieś Wam dzisiaj tutaj podałem, więc nie jest tak, że wszystko wymaga miesięcy pracy programisty.
I teraz tak, jak już poczynicie pewne e, sprawdzenia, to chcecie też się dowiedzieć, jak było rzeczywiście. Jeżeli macie mniejsze jakieś portale, sklepy, to wcale nie musicie sprawdzać i odświeżać podczas samego Black Friday. Możecie wykorzystać na przykład Pingdom, by sprawdzić, jak um, strona się zachowuje, czy nie zdarzyło jej się być nieresponsywną i taki raport będzie dość dokładny, nawet tam z, z dokładnością kilku minut, tam chyba pięć minut zdaje się, jak ja korzystałem z kilka lat temu z tego um, dla własnych, dla własnego użytku, zdaje się w darmowej wersji wtedy, nie wiem, czy nadal jest darmowa, ale bardzo mi się podobało, że miałem taką listę, po prostu his-, historię, w której widziałem, że strona była responsywna cały czas, a w momentach którychś tam, gdy tam na przykład jakieś były prace związane z takim gorszym nieco serwerem akurat tej aplikacji na jednym z prowajderów, którego tu nie wymienię, to oni je często na przykład te serwery wolniej się zachowywały albo przestawały działać gdzieś około drugiej w nocy i od razu Pingdom mi wtedy wysyłał alert mailem, że strona jest nieresponsywna, nie można jej załadować, załadować i zwyczajnie to było dość ciekawe, że takie narzędzie jest darmowe i tak skuteczne, więc bardzo się ucieszyłem. Więc tyle, tyle chyba z takich quick wins. Natomiast znajomi jak pytają, to też pojawiają się często takie stwierdzenia, które ja uznaję za mity związane z wydajnością i ze stronami internetowymi i z tym, jak się zachowywać w obliczu takich wyzwań jak Black Friday. Pierwszy mit. Nie potrzebuję poprawiać wydajności. Moi klienci używają szybkich urządzeń. Czyli założenie, że mamy jakieś nowsze modele telefonów i już te wydajnościowe problemy nie mają sensu, nie trzeba ich poprawiać. Jest to absolutny um, mit, absurd, bo tak jak mówiłem, najczęściej to łącze internetowe jest problemem, a nawet jeżeli wiemy, że nasi użytkownicy są na tyle bogaci, można powiedzieć, na tyle specyficzni, że korzystają z połączeń nawet tych sto, sto megabajtów na sekundę, to wciąż to nie gwarantuje nam faktu, jak się cała reszta sieci zachowuje, gdzie jest nasz serwer i jak się łączy z przeglądarką czy urządzeniem tego docelowego um, klienta, więc tutaj specyfika klienta nie jest w zasadzie jedynym wyznacznikiem. Tutaj jest kilka też innych rzeczy, jak serwery, jak miejsca w sieci właśnie pomiędzy serwerem a tym użytkownikiem, wielkość tych plików, które przesyłamy, czyli właśnie na przykład asety, czyli obrazki, wideo, też ilość tego wszystkiego naraz, czyli ile tych requestów się dzieje, jak skomplikowane dane obsługujemy, czy potrzebujemy ich ładować aż tyle, ile mamy w drzewie D O M w H T M L-u elementów, jak też stara jest przeglądarka naszego użytkownika. Niektórzy na przykład ładują strony z komputerów pracowniczych, które mogą być starsze o pięć sześć lat. Zatem tutaj mamy duże spektrum różnic. Też algorytmy związane z przetwarzaniem danych, z bazą danych. Jeżeli macie tych użytkowników już w tysiące, to tutaj też grają rolę, czyli czy nie poskąpiliście czasem na jakiegoś programistę z um, tańszych tych rozwiązań, czyli gościa, który tam za pięćset do tysiąca złotych zaprogramuje Wam jakąś funkcjonalność w weekend i niestety często jakość tego kodu jest tak dramatyczna, że obsługa nawet kilkutysięcznej bazy użytkowników sprawia problemy dla takich algorytmów pisanych przez amatorów, właśnie programistów i niestety możecie sobie z tego nie zdawać sprawy, że zatrudniliście taką osobę, ale później efekty ich pracy są niestety bardzo złe dla waszego biznesu. Ok, to pierwszy mit mamy za sobą, drugi mit zbliżony, to, że strona ładuje się wolno, jest ok, wystarczy, że nadal działa, czyli że nie skraszowała się, że strona się ładuje na przykład po piętnastu sekundach. To jest już ok, bo załadowała się, to nie jest tak, że strona nie działa, nie jest responsywna, nie można zrobić zakupów, tylko no po prostu trwa to nieco dłużej, ale to jest ok. Um, ważne, żeby działało. Absurd. Zdecydowanie nie. Badania pokazują, że już kilka sekund to bardzo, bardzo duże straty zainteresowania użytkownika. My jako użytkownicy internetu skanujemy stronę, jesteśmy przyzwyczajeni do szybkiego działania. Te um, oczekiwane szybkości ładowania się strony internetowej przez nas samych to około zero przecinek pięć sekundy do trzech sekund. Po tym następuje drastyczna ilość e, z, um, użytkowników, którzy opuszczają stronę internetową. Ja już często po pięciu sekundach oczekiwania tracę nadzieję, że ta strona zacznie być responsywna i wychodzę, szukam kolejnego newsa, promocji i zwyczajnie opuszczam takie strony, bo taki, taki już charakter i przyzwyczajenia to staje się dość normą i zauważono, że po prostu konwersja idzie w dół wraz z długością ładowania się strony. Dlatego też tak bardzo te wszystkie media społecznościowe, te duże strony jak eBay, Allegro, tak bardzo dbają o prędkość ładowania się ich strony, bo wiedzą, że to wprost przekłada się na pieniądze, jakie mogą zarobić. Zatem to jest taka ciekawostka tutaj już mniej programistyczna. Trzeci mit. Wykorzystuję chmurę, więc nie muszę się martwić o wydajność. Mam to zagwarantowane. Często te osoby powołują się na tak zwane S L A, czyli Service Level Agreement, w którym to na przykład Amazon, A W S czy Google Cloud zobowiązują się do szybkości działania ich serwisów. Tylko trzeba pamiętać, że te serwisy są bardzo wydajne, są bardzo skuteczne, ale tylko w obrębie dostępu do nich i to, jakie wykorzystamy, jakie połączymy, to już jest zupełnie inny problem. Em, czyli jak, e, skonfigurujemy nasz backend i frontend, jak się komunikują, jakich użyjemy bibliotek albo rozwiązań typu na przykład często ludzie wykorzystują tam woocommerce, ten, em, Magento, e, czasami na WordPressie jakieś dodatkowe jeszcze pluginy, więc tu naprawdę, e, jest ten pies pogrzebany, czyli implementacja i rozwiązanie, którego używamy, bo sama chmura będzie performowała, ale jeżeli na tej chmurze na przykład nasze rozwiązanie polega tylko na jednym serwerze, a nie wykorzystuje fakt, że tych serwerów może być dziesięć, piętnaście, bo chmura się będzie skalować nasza, to niestety, e, będziemy zobowiązani używać innego serwera z powodu ograniczeń naszego software'u i wtedy na przykład te tysiąc użytkowników będzie męczyło ten jeden serwer, no i serwer, jak to się mówi, w końcu klęknie i nie da rady. Więc tak to w zasadzie wygląda, więc to, to jest bardzo już stricte tutaj, um, odpowiedzialna za to technologia i nasze rozwiązanie, czy będziemy w stanie obsługiwać wszystko za pomocą tych możliwości chmurowych. Więc sam fakt, że jest to serwer w chmurze znanej firmy typu Amazon, Google, e, czy Microsoft, wcale nie gwarantuje od razu sukcesu.
Ok, to tyle o mitach i o tych quick winach um, na Black Friday. Mam nadzieję, że zdążycie, mam nadzieję, że poprawicie te rażące uchybienia, o których mówiłem na tym filmie i powodzenia w sprzedaży, powodzenia w rozwoju Waszych sklepów i aplikacji online. Widzimy się już w następny poniedziałek na kanale BePro, więc do usłyszenia, do zobaczenia. Na razie.